Cześć, ja jestem Kojot, Akademia Shuffle Dance. Zapraszam Cię na tutorial z nauką kroku Running Man. Jest to kompletny tutorial, czyli uczymy się wszystkiego od poszczególnych kroków, poszczególnych ruchów ciała do, do uzyskania płynności, nabierania szybkości i samego tańczenia Running Mana. Więc masz tutaj kompletny tutorial, z którego nauczysz się tego kroku. Nauczysz się go tańczyć płynnie, szybko, także zacznie się to robić sam, sama, sam zobaczysz z treningu na trening, będzie to wyglądało bardziej płynnie i zacznie się to robić bardzo miłe dla oka. Tutaj zastosowałem swoją autorską metodę nauczania, sprawdzoną. Raz, dwa, trzy, systematyczność, motywacja, zaangażowanie. Jeżeli tylko poświęcisz się, zaangażujesz, systematycznie będziesz powtarzała, powtarzał wszystko, co pokazuję w tym tutorialu, to na pewno szybko nauczysz się tego kroku. Stosuj się do wszystkich moich porad, których tutaj w tym tutorialu będzie bardzo dużo, a na pewno dzięki temu ułatwisz sobie naukę tego kroku. Nie przejmuj się, jeżeli coś nie wychodzi, to jest normalna rzecz, każdego to spotkało. Ten krok, szczególnie na początku, może wydawać się trudny, ale właśnie istotne jest tutaj to słowo wydaje się, tak? Więc zobaczysz, że z treningu na trening te efekty będą coraz lepsze i ta płynność także tym samym będzie coraz lepsza. Po prostu ćwicz, zdobywaj te umiejętności małymi kroczkami. Nie spiesz się, bo pośpiech jest tu akurat niewskazany. Ucz się powoli, po małym kęsie zjadaj tego wielkiego torta i summa summarum w końcu zaczniesz tańczyć ten krok, tak jak tysiące osób przed tobą i tysiące po tobie, które kiedyś będą się uczyć. Więc zapraszam cię serdecznie w, w razie jakichś problemów z krokiem, z jakimiś ruchami, czy po prostu jak miałbyś albo miałabyś jakieś pytanie odnośnie nauki czy samego kroku, to możesz śmiało do mnie napisać, odezwać się, wszystko znajdziesz w opisie do tego filmu, albo też zapraszam do sekcji komentarze, tam także można zadawać pytania. Na każde pytanie odpowiem na pewno, może nie od razu, ale na pewno na nie odpowiem. Więc zapraszam do nauki i życzę Ci, żeby ta nauka była owocna.
Witaj, zaczynamy. Zaczniemy oczywiście od rozgrzewki. Pamiętaj, żeby przed każdym treningiem obowiązkowo zrobić sobie rozgrzewkę. W szczególności bardzo dobrze rozgrzej nogi. Czego potrzebujesz do treningu? Więc jeżeli, jeżeli tylko możesz, to trenuj w butach. Może to być lekkie, wygodne obuwie. Do tego przyklej sobie takie trzy linie na podłodze. Odległość między tymi liniami to długość Twojej stopy. Idealnie sprawdzi się tutaj zwykła taśma malarska. Dobrze się trzyma i bardzo łatwo się ją odkleja. Jeżeli z jakichś powodów nie możesz trenować w butach, możesz trenować w skarpetkach. Trening w butach jednakże szybciej wzmocni Twoje nogi i będziesz też szybciej nauczysz się poprawnie wykonywać tak zwany ślizg, czyli ten element, w którym Twoje stopy suną po podłożu. Teraz uśmiech na twarzy, weź głęboki oddech i zaczynamy od podstawowych pozycji, z których składa się krok Running Man. Pierwsza pozycja, od której zaczniemy, nazywa się bocian. Zobacz sobie, jak ta pozycja prezentuje się z każdej strony. Na początku podnoś stopę na wysokość kolana, palce stopy mają być skierowane w dół. Unieś prawą stopę dziesięć razy, a później lewą stopę dziesięć razy. Wszystko to robimy dlatego, aby Twoje mięśnie nauczyły się tego ruchu. Pomału powtarzaj sobie ten ruch. Jak zauważysz, to ćwiczenie bardzo dobrze wzmacnia równowagę. Bardzo dobrze, abyś widziała lub abyś widział, jak wykonujesz poszczególne ruchy. I tutaj potrzebne będzie lustro, aby znajdowało się gdzieś niedaleko Ciebie, lub też sprawdzi się aplikacja lustro na telefon. Teraz z pozycji bocian wykonamy sobie przejście do kolejnej ważnej pozycji, której musisz się nauczyć, o nazwie trójkąt. Teraz moja prawa stopa, czyli stopa, którą miałem uniesioną, opada na pierwszą linię, tak aby ta pierwsza linia znalazła się na środku mojej stopy. Inaczej mówiąc, kiedy opuścisz swoją stopę na pierwszą linię, to ta linia musi się znajdować w połowie twojej stopy.
Druga stopa w tym czasie, w moim przypadku lewa, sunie lekko na trzecią linię i zatrzymuje się w taki sposób, aby ta linia znajdowała się mniej więcej w połowie stopy. Podsumowując, uniesiona stopa opada na pierwszą linię, natomiast druga stopa sunie lekko po podłożu, aby zatrzymać się na linii trzeciej. Teraz zobacz, jak wygląda to przejście robione równocześnie i jak wygląda pozycja trójkąt. Pamiętaj, aby każdy element, każdy ruch wykonywać bardzo wolno. Dzięki temu zadziała tutaj pamięć mięśniowa i nie dość, że będziesz ten ruch wykonywać poprawnie, to też łatwiej Ci będzie w przyszłości przyspieszyć. Teraz w ramach ćwiczeń powtarzaj razem ze mną tą pierwszą fazę ruchu, czyli przejście z bociana do trójkąta. Cofaj materiał i powtarzaj ten ruch razem ze mną, aż nie zacznie wychodzić Ci płynnie. Mała wskazówka, pamiętaj, żeby nie dociskać mocno do ziemi stopy, która sunie do tyłu po podłożu. Ten ruch ma być płynny i lekki. Jesteśmy w pozycji trójkąt i teraz zaczniemy uczyć się drugiej fazy ruchu, czyli przejście z trójkąta do bociana. W tej fazie ruchu moja prawa stopa, która jest z przodu, sunie lekko na linię środkową. Niejednokrotnie zdarzy Ci się, że ta stopa naskoczy na tą środkową linię, ale nie przejmuj się, jest to dopuszczalne i nie jest to nic złego. Kiedy przesuwasz prawą stopę na linię środkową, w tym samym czasie unosisz lewą stopę na wysokość kolana. Tym samym przyjmujesz pozycję bocian, ale tym razem uniesiona jest lewa stopa. Równocześnie więc ten ruch wykonujesz w taki oto sposób. Powtarzaj sobie powoli te dwa przejścia, które dotychczas Ci pokazałem, aż te poszczególne ruchy nie zaczną wychodzić Ci płynnie. Gdy już oba przejścia zaczną wychodzić Ci płynnie, wtedy połączymy je i zaczniemy wykonywać jedno przejście po drugim. Zaczynamy więc od pozycji bocian. Ja podnoszę prawą stopę, trójkąt, i bocian. I jeszcze raz. Bocian, trójkąt i bocian. Jeżeli połączenie tych dwóch przejść sprawia Ci problemy, to nie martw się, uśmiech na twarz, cofnij sobie materiał, wróć do poprzednich elementów, przetrenuj sobie każde przejście po kolei i zobaczysz, że w końcu zacznie wychodzić. Musisz po prostu odpowiednio wzmocnić swoje nogi i dać mięśniom, twoim mięśniom nauczyć się tych ruchów. Czyli jak widzisz, krok Running Man składa się z pozycji bocian i trójkąt, które naprzemiennie zmieniamy, stosując określoną technikę. Do tej pory wykonywaliśmy trzy ruchy, czyli bocian, trójkąt i bocian. Teraz dodamy czwarty ruch. Dobrze, zaczynamy. Pierwszy ruch bocian, drugi ruch trójkąt, trzeci ruch bocian i teraz zaczniemy czwarty ruch. Tym razem nasza lewa stopa ląduje na pierwszej linii. Czyli jak już się pewnie domyślasz, będziemy przyjmować pozycję trójkąt, z tym, że to nasza lewa stopa będzie z przodu, natomiast prawa stopa przesunie się na trzecią linię. Zobacz, jak obie nogi wykonują to równocześnie. Powtarzaj ten ruch, aż nie zacznie wychodzić Ci płynnie. Bardzo dobrze Ci idzie. Teraz przetrenujemy każdy ruch od początku, czyli jeden bocian, dwa trójkąt, trzy znowu bocian i czwarty ruch znowu trójkąt. I jeszcze raz, tylko wolniej. Jeżeli coś Ci nie wychodzi, to nie stresuj się, cofnij materiał, przećwicz jeszcze raz każdy ruch, doprowadź go do perfekcji i zobaczysz, że na pewno będzie dobrze. Teraz potrenujmy razem. Pierwszy ruch bocian, drugi ruch trójkąt, trzeci ruch znowu bocian, czwarty ruch znowu trójkąt. Cofnij materiał i opanuj kombinację tych ruchów do perfekcji.
Zakończyliśmy w pozycji trójkąt i teraz wykonamy piąty ruch, czyli przejście z pozycji trójkąt do pozycji bocian. I będzie to nasz ostatni ruch, gdyż dzięki temu wrócimy do pozycji, z której zaczynaliśmy. W tym ruchu moja lewa stopa sunąc cofa się na linię środkową, natomiast prawa stopa zostaje uniesiona w górę. Piąty ruch prezentuje się następująco. Po wykonaniu tego ruchu wrócę do pozycji bocian, od której zaczynałem. Podsumowując, jeżeli zaczynałem Running Mana od pozycji bocian z uniesioną prawą stopą, to po wykonaniu tych pięciu ruchów powinienem wrócić do tej samej pozycji. Bardzo dobrze Ci idzie. Teraz potrenujemy pełną sekwencję ruchów, czyli zaczynamy od pozycji bocian, przechodzimy do pozycji trójkąt, przechodzimy do pozycji bocian, znowu przechodzimy do pozycji trójkąt i kończymy pozycję bocian. Kluczem do nauki tego kroku jest właśnie płynne wykonywanie sekwencji tych ruchów. Gdy tylko nauczysz się poprawnie i płynnie wykonywać wszystkie pozycje, przejścia między tymi pozycjami, to wtedy przyjdzie czas na nabieranie szybkości. Naukę nabierania szybkości zaczynamy od liczenia do trzech i zmiany pozycji. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, trójkąt.
Raz, dwa, trzy, bocian. Raz, dwa, trzy, trójkąt. Raz, dwa, trzy, bocian. Raz, dwa, trzy, trójkąt. Raz, dwa, trzy, bocian. Raz, dwa, trzy, trójkąt. Raz, dwa, trzy, bocian. Raz, dwa, trzy, trójkąt. Raz, dwa, trzy, bocian. Raz, dwa, trzy, trójkąt. Raz, dwa, trzy, bocian. Raz, dwa, trzy, trójkąt. Raz, dwa, trzy, bocian. Świetnie. Teraz, gdy już zmiana pozycji na trzy będzie Ci wychodziła płynnie, przechodzimy do następnej fazy nabierania szybkości, czyli liczymy do dwóch. Przyjmij pozycję bocian i zaczynamy. Raz, dwa, trójkąt. Raz, dwa, bocian. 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 Pamiętaj, aby do każdej następnej fazy odliczania przechodzić dopiero wtedy, kiedy cały ruch będziesz wykonywać płynnie. Jeżeli szybkość na dwa nie sprawia Ci już problemów, przechodzimy do liczenia do jeden. jeden, trójkąt, jeden, bocian, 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 jeden, trójkąt, jeden, bocian. Teraz przechodzimy do kolejnej fazy bez liczenia i stopniowego przyspieszania. Trójkąt, bocian, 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 trójkąt, bocian i dalej już nie nadąża. Ale to właśnie ta szybkość jest twoim celem i do takiej szybkości musisz dążyć. Teraz popracujemy nad płynnością Running Mana. W tej podstawowej wersji Running Mana płynność uzyskuje się poprzez zastosowanie dwóch zabiegów. Pierwszy polega na tym, że nasza stopa, która opada na tą pierwszą linię, musi się na nią wsunąć, tak jak teraz to demonstruję. Reszta pozostaje bez zmian. Popróbuj teraz ze mną i trenuj, aby opanować ten ruch do perfekcji. Drugi element, który zastosujemy, aby uzyskać lepszą płynność, będzie to element polegający na tym, że stopa, którą wcześniej unosiliśmy mniej więcej na wysokość kolana, teraz będzie unoszona lekko nad kostkę twojej drugiej nogi. Czyli mniej więcej tak, jak ja to teraz demonstruję. Po uzyskaniu płynności ruchu i dobrej szybkości pora przećwiczyć kontrolę ruchu, czyli ten element, kiedy na przykład będziemy obracać się w tańcu w lewą czy w prawą stronę. Taka zmiana kierunku nie jest trudna, ale w początkowej fazie nauki może spowodować, że na przykład zgubisz krok. W samej zmianie kierunku naszego tańca pomoże nam właśnie ta stopa, która opada na podłoże. Zasada jest taka, że twoja stopa musi opaść dokładnie tam, w tą stronę, w którą chcesz się skierować, tak jak ja to właśnie teraz prezentuję.
Obracaliśmy się w lewą stronę, teraz będziemy obracać się w prawą stronę, więc zobacz sobie dokładnie, jak to wygląda. Te zmiany kierunku dodawaj stopniowo. Najpierw obracaj się w lewą stronę, na przykład zrób pełne kółko, później zacznij obracać się w prawą stronę, również zrób pełne kółko, a później raz w lewą, raz w prawą i tak do perfekcji. W tym tutorialu to już wszystko. Życzę Ci owocnej nauki. Pamiętaj o tym, aby się nie poddawać, nawet jeżeli będzie Ci się wydawało, że nic nie wychodzi, że nie ma postępów, to wierz mi, one są i będą stopniowo się pojawiać. Daj sobie tylko więcej czasu. Być może potrzebujesz trochę więcej czasu, ale gdy już opanujesz ten krok, to w Twoim wykonaniu będzie on tańczony perfekcyjnie. Jedno mogę Ci zagwarantować, jeżeli będziesz trenować systematycznie, z zaangażowaniem i z uśmiechem na twarzy, to na pewno się tego kroku nauczysz. Jeżeli masz jakieś pytania, problemy z tym krokiem, możesz się ze mną skontaktować. Zawsze chętnie pomogę i doradzę. Pamiętaj, że taniec ma być zabawą i tego Ci właśnie życzę. Do zobaczenia. Pa!